Mieszkańcy Myszkowa w wieku od dwudziestu jeden do czterdziestu pięciu lat wrócili z Niemiec z drogocennym łupem. Trójka mężczyzn została początkowo zatrzymana, ponieważ ze stacji paliw w Rudzie Śląskiej chciała odjechać bez płacenia za paliwo. Samochód dodatkowo miał kradzione tablice rejestracyjne, a w środku znaleziono narkotyki i narzędzia służące do włamań. Kryminalni z rudzkiej komendy przeszukali mieszkania zatrzymanych, w których znaleźli przedmioty mogące pochodzić z włamań. Okazało się, że zabezpieczone przedmioty zostały skradzione na terenie Niemiec. Śledczy przekazali tamtejszym stróżom prawa zdjęcia zabezpieczonych przedmiotów, które rozpoznali ich właściciele. Wśród odzyskanych rodzinnych pamiątek są stara waza, srebrne tace, świeczniki, obrazy i grafiki, a także kolekcja historycznych monet i szkatułka, w której trzymano cygara. Skradzione przedmioty wkrótce wrócą do właścicieli.